A co jeśli powiem ci, że istnieje eksperyment, który posunął się tak daleko, że jego konsekwencje mogą wpłynąć na całą rzeczywistość? Wyobraź sobie, że naukowcy dokonali przełomu, ale zamiast triumfu dostali coś, czego nikt się nie spodziewał. Znikający ludzie, nagrania, które nie powinny istnieć, świadkowie twierdzący, że widzieli przyszłość. To nie jest scenariusz filmu science fiction. To rzeczywistość, która może być bliżej niż myślisz. Czy naukowcy już podróżują w czasie? A jeśli tak, jakie są tego skutki? To, co za chwilę usłyszysz, może na zawsze zmienić twój sposób postrzegania świata. Tajne eksperymenty. Co wiemy? Oficjalnie nauka nie potwierdza istnienia podróży w czasie. Ale jeśli spojrzysz wystarczająco głęboko, znajdziesz niepokojące wzmianki o eksperymentach, które wymykają się spod kontroli. Jednym z nich jest projekt Montauk. W latach 80. rząd USA rzekomo prowadził eksperymenty nad kontrolą umysłu i manipulacją czasoprzestrzenią. Świadkowie twierdzą, że niektórzy uczestnicy zostali wysłani w przyszłość. Inne tajne projekty, jak CERN i jego wielki zderzacz hadronów, również budzą wiele pytań. Czy największa maszyna na świecie jest tylko narzędziem do badania cząstek? Czy może bramą do innego wymiaru? Ślady w historii. Przypadek Noah. A teraz coś naprawdę dziwnego. W 2018 roku pojawił się człowiek, który nazwał siebie Noah. Twierdził, że pochodzi z roku 2030. Opowiadał o przyszłości, technologii i zmianach klimatycznych. Z początku uznano go za oszusta. Ale potem wydarzyło się coś niesamowitego. Noah poddał się badaniom wykrywacza kłamstw i przeszedł je bez najmniejszego problemu. A gdy specjaliści przeanalizowali jego zdjęcia, okazało się, że jego twarz nie pasuje do żadnych znanych baz danych. Czy Noah rzeczywiście podróżował w czasie? A jeśli tak, jakim sposobem? Zaginione eksperymenty i ludzie, którzy przepadli. Co jeśli powiem ci, że istnieją eksperymenty, które kończą się zniknięciem ludzi? W latach 50. rzekomo testowano teorię teleportacji kwantowej na żywych organizmach. Eksperymentatorzy twierdzili, że obiekt mógł pojawić się w innym miejscu, ale zniszczony. To samo miało wydarzyć się w CERN w 2015 roku. Pracownik laboratorium zniknął na kilka minut i pojawił się z powrotem, twierdząc, że widział coś, czego nie da się opisać ludzkimi słowami. Nigdy więcej nie udzielił wywiadu. Czy to możliwe, że niektórzy z tych ludzi znaleźli się poza czasem? Przerażające nagrania. Czy to dowód? W internecie krążą nagrania, które budzą grozę. Ludzie uchwyceni w miejscach, w których nie powinni się znajdować. Mężczyzna w XIX-wiecznym ubraniu, rozmawiający przez telefon komórkowy. Kobieta na nagraniu z 1920 roku, idąca z nowoczesnym urządzeniem w ręku.
A nawet dokumenty NASA, które sugerują, że astronauci widzieli rzeczy, o których nigdy nie powinni mówić. Czy to przypadkowe anomalie, czy dowody na to, że czas nie jest tak stabilny, jak nam się wydaje? Naukowe hipotezy. Czy możemy podróżować w czasie? Wielu naukowców uważa, że podróże w czasie są teoretycznie możliwe. Teoria względności Einsteina zakłada, że odpowiednia manipulacja czasoprzestrzenią może pozwolić na skoki w czasie. Niektórzy fizycy, jak Ronald Mallett, już pracują nad konstrukcją maszyny czasu. Jeśli uda się stworzyć urządzenie manipulujące polem grawitacyjnym, to kto wie, może już wkrótce będziemy mogli zajrzeć w przyszłość? Ale czy to możliwe, że rządy już to zrobiły i ukrywają prawdę? Czy jesteśmy gotowi na prawdę? Czy naukowcy już podróżują w czasie? A może to tylko dobrze skrywana tajemnica? Czy świat, który znamy, to tylko iluzja? Może odpowiedź już istnieje, tylko nie jesteśmy jeszcze gotowi jej poznać. Podziel się swoją opinią w komentarzach i zasubskrybuj Strefę Zjawisk, jeśli chcesz poznać więcej niewyjaśnionych tajemnic. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.